Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Mamy nowy dzień. Nie maluję się, nałożyłam tylko trochę podkładu. Mamy już, słuchajcie, 11:30. Ja rano ogarniałam jakieś inne rzeczy i mamy dzisiaj gości. Dlatego trzeba ogarnąć zmywarkę, kuchnię. Lila, że będzie piekła jakieś, słuchajcie, ciasteczka. Rano robiłam trening, ale nie nagrywałam Wam, ale mówię, żebyście wiedzieli, bo to wiem, że Was motywuje. Wiem, że dużo osób zaczęło ze mną ćwiczyć. Sorki, musiałam się napić. Wiem, że dużo osób zaczęło ze mną ćwiczyć. Bardzo jestem z Was dumna, naprawdę jestem z Was dumna. Jestem dumna ze mnie i jestem z Was dumna. I trzymam za nas kciuki. Słuchajcie, musimy tak wytrzymać, przynajmniej do świąt. Później sobie zrobimy przerwę trochę i po nowym roku znowu zaczniemy i jak tak fajnie będziemy sobie ćwiczyć, nawet nieregularnie za bardzo, ale jednak wracając do treningów, to zobaczycie, jak będziemy się super czuły na wiosnę i nie będziemy mieli takiego przesilenia wiosennego. Zobaczcie, moi drodzy, Lila piekła ciasteczka. Właśnie wyjmuję na blaszkę, słuchajcie, jej ciastka, bo dziewczynki poszły po pizzę. Ja zamówiłam pizzę, słuchajcie, dzisiaj mamy taki obiad, ale mięciutkie, ponieważ są ferie i trzeba korzystać. Nagrałyśmy też szybkie strzały na, słuchajcie, TikToka, Matysi, szybkie odpowiedzi. Jak Was interesują, zapraszamy na naszego TikToka, Karolina G28, coś takiego. Możecie sobie zajrzeć. Lila mi kazała wyciągnąć ciasteczka za 3 minuty, żeby się nie spiekły. Mamy gości, no to wiecie, upiekła, więc bardzo miło z jej strony. A ja zamówiłam właśnie pizzę. Jakaś jest nowość u nas w Dominium. Słuchajcie, pizza koreańska. Mam nadzieję, że będzie dobra. Spróbujemy przynajmniej. No, bałagan jest. Tak wygląda po pieczeniu mojej Lilusi. Trzeba, słuchajcie, posprzątać. Chyba jej pomogę, słuchajcie. No, ale mamy ciastka. Jejku, jak pachną. Ona jest taka kochana z tym pieczeniem. Mogłaby jeszcze tylko dawać przypisy. No, muszę ją namówić, żeby chociaż może na TikToka Wam pokazała, jak piecze. Ale mamy, ale mamy. Którą wolisz? Koreańską próbujemy.
No, mówię.
Ja muszę spróbować. Ponoć jest dobra. Ciocia Kinia mówiła, polecała. Zabieram się też i ja za jedzonko.
I co wy robicie na pudełeczku? Obydwaj tak? I jeszcze jedno pudełeczko? Za mało było jedno? Bawicie się? No dobrze, bawcie się. Cześć moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Witam Was z kuchni. Robię sobie śniadanie. Dzisiaj będą kanapki w sałacie, słuchajcie, piekę w airfryerze halloumi, mam jakieś sałatki, będzie fajnie, dodam różne dodatki, salami, wiecie, jakieś pomidorki. Fajne będą kanapki. Obiad już na dzisiaj mam, wczoraj robiłam spaghetti. Dzisiaj przychodzi do Lili koleżanka, dzisiaj Lila ma gościa. Jutro, słuchajcie, ruszamy w fajne miejsce, zabiorę Was na pewno z nami. Ale jeszcze dzisiaj czeka nas jedna niespodzianka. Mianowicie mam super prezent dla Lili. Mam fajną niespodziankę dla Lili. Pomożecie mi ją otworzyć. No i potem zawołam Lilę, mam nadzieję, że ona się ucieszy. Zresztą wiem, że się ucieszy, bo kto by się nie ucieszył. Będę zawijała moją kanapkę, słuchajcie, halloumi, pepperoni, pomidorki, serki, papryczki. Tu Wam pokażę papryczki, czego tutaj nie ma. Wczoraj wieczorem pojechaliśmy z dziećmi i Arturem do sklepów po halloweenowe słodycze. I słuchajcie, bo wczoraj w ogóle było Halloween i zobaczyłam, że już są przeceny pięknych ozdób takich właśnie halloweenowych, jesieniarskich. W zeszłym roku kupiłam właśnie na takich wyprzedażach ze dwie ozdoby i w tym roku też kupiłam kolejną. I zobaczcie, to nam się spodobało. To jest takie ciężkie szkło i macie taki bardzo fajny jesieniarski, że tak powiem, pojemniczek na słodycze. Zresztą nie tylko, no można tam, wiecie, włożyć co chcecie tak naprawdę, ale bardzo nam się spodobał, taki, wiecie, bardzo elegancki bym powiedziała, naprawdę bardzo ładna dynka, więc przywieźliśmy ją i zostaje z nami. Za rok wypełnimy ją słodyczami, chociaż mogłabym i teraz, bo mamy jakieś słodycze, ale na te słodycze, które kupiłam wczoraj, mam jeszcze pewien plan i będę nagrywała z dziewczynami TikToka ze słodyczami właśnie. Więc no jeszcze ich tutaj nie wysypię, bo nie wiem, czy dzisiaj nam się uda to nagrać, czy jutro. Może Wam pokażę później, jakie słodycze też tutaj, albo jakieś przebitki może mi się uda nagrać też do vloga, zobaczymy. Jak nie, to zaglądajcie do nas na TikToka, jest nas już 50K, także jest nam bardzo miło i możecie sobie tam podejrzeć czasami, co u nas słychać. Tam są też takie krótsze formy, różne inne też filmiki niż tutaj na YouTubie, więc jeśli sobie życzycie, zapraszamy, wpiszcie Karolina G albo Karolina G28 i jesteście na naszym TikToku, zapraszam. Stoi tutaj ogromne pudło, oczywiście na pudle <laughs> Rabuś, nie może być inaczej. I Bruno, czujecie akcję? No to są pomocnicy numer 1, chłopaczki moje. Co wy tutaj nie oddacie pudełka? Nie oddacie?
Chyba nie oddadzą tego pudełka, a mam tutaj w tym pudle niespodziankę dla Lili. Ona jest na górze. Zawołam ją, jak już będzie niespodzianka gotowa. Ona wie, że dostanie jakąś tam niespodziankę, ale nie wie jaką. W tym pudle jest, słuchajcie, coś naprawdę fajnego, co jej się przyda. Coś, co ona już ma u siebie w pokoju, ale ta rzecz, którą ma, została, że tak powiem, zniszczona przez koty. Potraktowały tę rzecz jako drapak. No niestety, niestety tak się stało. Więc tutaj mam fotel dla niej nowy do biurka. I powiem Wam, że ten fotel to już jest taki fotel bardziej, wiecie, do gry, gamingowy, wygodny, dobry też do nauki. Ma, wiecie, tutaj odpowiednie usztywnienia na plecy, jest na kółkach, nawet ma podnóżek. Jest niesamowity, ale Lila poprzedni fotel miała też bardzo ładny, bo miała taki, wiecie, wiklinowy, ratanowy, przepraszam, ona miała akurat ratanowy i był piękny, nie był tak wygodny, wiecie, nie przesuwał się na kółkach i trochę Mati zazdrościła, że ona ma taki fotel po prostu bardziej na kółkach, wygodniejszy i mimo, że Lili był urokliwy i pasował do pokoju, to nie był aż tak praktyczny. No, więc tutaj mam marki Vevor i chcę Wam go pokazać. Zaraz go otworzymy, zobaczymy, czy trzeba coś tam przykręcać, czy nie. Oczywiście kotki mi będą pomagały, bo tam, gdzie są pudełka, tam są moje chłopaczki. Tak, Bruneczku? Także ja zabieram się za otwieranie, no i pokażę Wam, jaki fotel wybrałam. Też chcę Wam powiedzieć, że marka Vevor ma naprawdę dużo bardzo fajnych produktów, bo na stronie możecie dostać wiele rzeczy na przykład do restauracji, wiele rzeczy na ogród, wiele rzeczy do remontów domów, wiele rzeczy ozdobnych, bardzo fajne jakieś miksery, słuchajcie. No czego tam nie znajdziecie, naprawdę powiem Wam, że fantastyczne jakieś piecyki, bemary, no wszystko. Także zajrzyjcie na stronę, ja Wam na pewno zostawię link i do fotela, i do strony, bo ja jak weszłam na stronę Vevor, to po prostu nie mogłam z niej wyjść. Wiecie, cały czas scrollowałam te strony, bo tyle fajnych rzeczy było, ciekawych, że no nie mogłam się oderwać. A co jest fajne, bo często jak Wam coś pokazuję, to na przykład nie możecie tego zobaczyć w Anglii, albo nie możecie tego zobaczyć w Polsce, bo nie każda marka działa, wiecie, w każdym kraju, ale w tym przypadku pocieszę Was, że jest strona polska, w Polsce, w UK też jest strona, więc super, każdy coś może znaleźć dla siebie. Ale my tu mamy niespodziankę dla Lili i mamy fotel do biurka dla Lili. Otwieramy. Chłopaki, ja Was proszę, ja Was tylko proszę, czy Wy musicie się tu akurat bić? Bawić w sensie, bić, bawić. Dobra, ja szukam czegoś do otwarcia pudła. Idę po nożyczki. No, trzeba zejść, chłopaki. Może położymy to pudło. Zejdźcie, proszę Was, bardzo proszę, zejdźcie, dziękuję, zejdź. Bo nie chcę czegoś popsuć, a nie wiem, od której strony mam otworzyć pudełko. Dobra, od tej. Żeby czegoś nie rozwaliła.
Otwieramy. Ale to jest duże. Pudło jest ogromne, więc zajmie mi, słuchajcie, to wyciąganie. To nie będzie takie proste. Co my tu mamy? Przepraszam bardzo. Trochę będzie skręcania. Mam nadzieję, że Lila jednak będzie zachwycona, bo czeka mnie, słuchajcie, dużo skręcania z tego, co widzę. Nie będzie to takie bardzo proste, więc z pomocą kotełów. Bardzo fajne, takie gumowe kółka, które nie będą rysowały, słuchajcie, powierzchni. To jest fajne, bo widzę, że to jest taki jakby kauczuk. Narzędzia, wszystko mamy, instrukcje. Zabieram się do skręcania. Udało się, słuchajcie, złożyłam fotel. Nie było to aż takie łatwe, ale udało mi się i jest złożone. Muszę jeszcze poogarniać te rzeczy. Zobaczcie, jak on się ładnie prezentuje. Jest naprawdę bardzo mięciutki. Ma dodatkową taką fajną poduszkę. Tu jest pięknie wyprofilowany. Ma ten podnóżek, słuchajcie, wysuwany, zobaczcie. A ja jeszcze nie ogarnęłam, jak to idzie. W ten oto sposób. No jest przepiękny, ale jest też, powiem Wam, masywny i dosyć duży. Zaraz wołam Lilę. O, i zademonstruję jej kółka, fajnie. Myślę, że zrobi to na nią, słuchajcie, wrażenie. Możesz przyjść. Coś tu dla ciebie czeka.
Dla mnie?
No. Fajne.
Ale fajne. I ma poduszkę.
To twój fotel nowy.
Dziękuję.
No proszę, ale wiesz co, chcę, żebyś go wypróbowała, usiadła, tylko uważaj, bo kółka i możesz do tyłu pojechać.
Poduszkę masz z tyłu taką, widzisz? Że możesz sobie normalnie ją zdjąć.
Ale wygodne.
Nie wiem jeszcze, obczajmy go zaraz, jak go tam opuścić. No masz taką, widzisz, że można sobie regulować. A weź sobie ją to pod szyję. Można pod szyję, czy nie? Bo się zastanawiałam. Ej, można sobie, no. I jeszcze masz podnóżek, wyjedź podnóżkiem.
A jak?
A wysuń po prostu, wiesz? I tak jakby go, no. I nogi na bok, bo jak go wysuwasz, to musisz wziąć chwilę nogi na bok i go rozłożyć. O, i teraz. Proszę Państwa, ktoś tutaj ma wygodnie. <laughs> Fajny?
O,
Nie jest za duży trochę do Ciebie? Co?
nie wiem.
<laughs> A mi się wydaje, że może być trochę, wiesz?
Ale jest mega.
Mega, co? I można czyścić taką skórę i wydaje mi się, że całkiem, no ładny jest w ogóle, co? Nie za jasny?
Mhm. Nie, w ogóle.
No i teraz, wiesz co, jeszcze tą rączkę, czy możesz sobie opuszczać tak spod spodu, wiesz, poszukaj. Tylko podnóżek może schowaj najpierw.
Gdzie?
Tam jeszcze, jak się zakręcić możesz? No fajnie. Jak chcecie, moi drodzy, macie link w opisie i na polską stronę, i na UK. I jeśli jest zniżka, też ją zostawię w opisie. A Lila będzie się teraz relaksować. Właśnie chcę Wam pokazać jeszcze regulację. Lila się podniosła, a można jeszcze się opuścić.
Czekaj jeszcze.
O właśnie, także można regulować. Wygodne?
Bardzo.
Słuchajcie, moi drodzy, chciałabym Wam jeszcze coś powiedzieć. Chciałabym Wam powiedzieć, że fotel wcale nie okazał się za duży do Lili pokoju. On fajnie, wiecie, tak można go wsunąć pod biurko, więc już jest tam u niej w pokoju i fajnie wygląda. Jest jej bardzo, bardzo wygodnie, jest zadowolona. Więc muszę Wam powiedzieć, że jest też bardzo mięciutki, naprawdę super. Jeszcze chciałam też powiedzieć, bo pokazywałam Wam fragment w tym vlogu a propos Halloween i widzieliście, że jedziemy do sklepu coś tam, że kupiłam ozdobę halloweenową i nic nie było z Halloween. Nie było ani naszego przebierania, ani chodzenia po domach i tak dalej. W sumie chodzenia po domach to już chyba w zeszłym roku nie było, bo dziewczynki po pierwsze już trochę wyrosły, żeby chodzić i zbierać cukierki, to jest raz, a dwa, to jest jeszcze inna kwestia. Ja bardzo zaznaczę na początku, że ja bardzo lubię Halloween. Uważam, że świetnie jest zrobić imprezę halloweenową, zaprosić znajomych, przebrać dzieci małe za dynki na przykład, w ogóle przebrać starsze dzieci i nawet to chodzenie po domach, chodziliśmy jak dziewczynki były młodsze, razem z nimi było super. Ale ostatnimi czasy widzę, że troszeczkę się zrobiło niebezpiecznie. Chodzi mi właśnie o te wszystkie przypadki albo niebezpiecznych substancji w słodyczach, które są zagrożeniem, a to jakieś szpilki, wiecie, pineski i tak dalej. Odkąd to usłyszałam, stwierdziłam, że to jest naprawdę realne zagrożenie i dobrze w sumie stwierdziłam, bo były przypadki w Polsce, pewnie w Anglii też, teraz po tym Halloween, że no wiecie, ktoś coś napchał, jakiś wariat, wiecie co muszę powiedzieć dosadnie, jakiś idiota po prostu, albo psychopata wkładał coś w cukierki i wiecie, są ludzie, którzy są przeciwnikami Halloween i ja to rozumiem, ale robić krzywdę komuś innemu, bo się nie lubi Halloween, to naprawdę trzeba mieć troszeczkę nierówno pod sufitem, delikatnie ujmując.
Ale wracając do tego, dlaczego my nie obchodziliśmy Halloween, po prostu nie szykowała nam się akurat impreza. Ja zrezygnowałam z robienia imprezy na Halloween, więc siłą rzeczy się nie przebierałyśmy. Ale tego dnia nie chcieliśmy za bardzo, żeby dziewczyny chodziły, wiecie, późno, gdzieś tam ze znajomymi, między jakimiś domami. Każda z nich chciała iść w inne miejsce trochę, z inną grupą znajomych. Ciężko jest się, wiecie, wtedy rozdzielić, żeby mieć nad tym jakąś kontrolę, a wydawało mi się to odrobinę niebezpieczne. Może macie inną opinię, może nie wiem, akurat możecie to lepiej skontrolować, macie na przykład bardzo, wiecie, blisko swojego domu takie domy do chodzenia, ale u nas tutaj naokoło prawie nikt nie ubiera domów na Halloween i bardzo mało osób przychodzi. Tak ogólnie to w tym akurat miejscu, gdzie teraz mieszkam, mało osób zbiera. Do nas zapukało chyba troje dzieci tylko, gdzie normalnie jak wcześniej tam, gdzie mieszkałam, no to cały czas to, wiecie, chmary dzieci, że tak powiem, chodziło i zbierało cukierki. Więc skoro jest to tutaj mniej popularne, akurat w tym miejscu, gdzie mieszkam troszkę, to żeby dziewczyny mogły zbierać te cukierki, musiałyby się oddalić od domów. I to w dwa różne miejsca, bo mają znajomych w dwóch różnych, wiecie, lokalizacjach. O, to tak uproszczę. I logistycznie nie jestem w stanie mieć nad tym kontroli, więc stwierdziliśmy, że kurczę, może jednak warto nie ryzykować, nie chodzić po tych domach, nie, wiecie, nie uzbierać czegoś, co może zaszkodzić im zdrowiu. Wytłumaczyliśmy dziewczynom to, jak to teraz wygląda, że jest bardziej niebezpiecznie. Oczywiście będziemy jeszcze nieraz robić imprezę halloweenową, może jeszcze kiedyś wybierzemy się po cukierki, chociaż wątpię. Po prostu zapakowaliśmy dziewczyny do samochodu, pojechaliśmy do sklepu i sobie powybierały takie słodycze, jakie chciały. Dodatkowo ja kupiłam jeszcze słodycze, gdzie nagrałyśmy fajny film na TikToku, zapraszam Was. I stwierdziliśmy, że tak jest według naszego sumienia bezpieczniej. Więc Halloween, jeśli ktoś ma dobre serce, jest dobrym człowiekiem, można obchodzić bardzo fajnie, można się super poprzebierać, zrobić fajną imprezę, wiecie, popróbować fajnych słodyczy, słodyczów, ubrać fajnie dom, ubrać jesieniarsko dom i wtedy jest to naprawdę super, bo ludzie dobrzy nie mają złych intencji, to ludzie źli, czy to wierzący w Halloween, czy nie, to ludzie źli, słuchajcie, prowokują złe sytuacje. No dobra, chciałam Wam to wytłumaczyć, bo pewnie będziecie pytali, czemu nie ma przebrań, czemu nie ma pokazania za bardzo Halloween. No nie ma, dlatego że w tym roku mało obchodziliśmy Halloween, ale obchodziliśmy też troszeczkę bardziej, wiecie, sobie tam w domu jakiś film w gronie rodzinnym, taki bardziej przerażający. Kupiliśmy słodycze, pojedliśmy trochę i też było super. Także dzięki za oglądanie tego vloga i trzymajcie się cieplutko, dajcie znać, co Wy o tym wszystkim myślicie. Buziaki i do usłyszenia w kolejnym filmie.